Kochani, rower, gry wideo, podróże są to rzeczy, które mnie nakręcają do codziennego działania. I chcę właśnie Wam pokazać w tym filmiku, że kobieta bardzo często utożsamiana jako istota słabsza, tak naprawdę może sobie doskonale radzić właśnie w sportach nieco takich bardziej typowo męskich, jak i również może być świetnym graczem.
Trust me, I am a gamer. Chociaż kobiet grających pojawia się jak grzybów po deszczu, to jednak cały czas panuje przeświadczenie, że płeć piękna w wielu męskich sportach, pasjach nie może sobie radzić równie dobrze. Ja jako kobieta grająca i uprawiająca czynnie sporty staram się przełamywać te bariery. A dzięki laptopowi MSI GS43VR 7RE pielęgnowanie kobiecych pasji jest bardzo proste. W tym niewielkim smoczku kryje się prawdziwa kobieca moc. Wydajna karta graficzna, małe gabaryty sprawiają, że jest to idealny kompan podróży, który zmieści się do większej kobiecej torebki. Do tego stopnia nie mogłam się z nim ostatnio rozstać, że podczas rowerowej kraksy o mało go nie utopiłam. Zresztą zobaczcie sami w końcówce filmiku Making of.